Ach. No to co teraz sobie porobię? Jestem zachwycona. Już wszystko się układa, jak magia. No to... O, no tak. O, ktoś jest na Facebooku, to jest jakaś... Aha, to jest kuzynka. Ej, ona napisała... To jest na tej Skype'a. To jest jej zdjęcie. O, proszę bardzo. Widzicie? I powiedziała mi, że... No, że może kiedyś do mnie wpadnie, ale raczej nie. Może i nie wpadnie. A ja napisała, co tam słychać, jak tam się miewam. Napisała mi, że wszystko okej, jak u niej, ona też napisała, że okej. A więc, a więc, a więc, a więc ja. Jak wyszłeś? Szybki jesteś. A do kogo to mówiłaś? Do siebie? Aha. Za to cię kocham. Wiesz o tym? Wiem. O! Światło zaświeciło się. Jakby... Cześć siostra, zaświeciłam ci światło. O, dzięki. O, bo rachunek przyszedł. Zapłaciłam, tak? Tak. Dzięki, sister. No nie ma za co. A więc paję do chłopaka. No, jak zwykle. Bo co, masz coś do gadania? Oczywiście, że mam. No i co, powiesz mi, że się popłaczesz? Nie, ty się popłaczesz, bo twój chłopak za niedługo zerwie. A niby jak to zrobisz? On go przekona. Nie no, <laughs> nie rób tego. A widzisz, kto cię popłakał? Starsza czy młodsza? Oczywiście, że starsza. A więc teraz, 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 teraz idziemy. Ech, ech. Fajnie było w kinie, nie? Wybrałaś fajny film, dzięki. Taki zawsze chciałam być. Ech. A no to była bajka. No wiem, Garfield trzy. Nie, to była dwójka. A, no tak, przecież zapomniałam. W tym wieku. Kseroza? Kser... Ksero... A, dobra, nie mówmy o tym. Okej. Okay. A więc idziemy już do domu? Twojego? Okej, chodźmy.
Dobra, no to pa, już lecę do domu, pa. Ach. A, popilnuję ją.